Cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie, tutaj jak zwykle Dylan. No i dzisiaj trochę zmienimy klimat, że tak powiem, bo jesteśmy w grze Medieval 2 Total War. No i odegramy sobie bitwę historyczną. A zgadnijcie, która to będzie. To będzie moim zdaniem najtrudniejsza, ale też najbardziej interesująca z nich wszystkich. Jest to bitwa pod Grunwaldem. Może trochę opowiem co do... Chwila, co do tej bitwy. Ja mam Medievala po angielsku, ponieważ jest to Medieval ze Steama. Steama, nieważne. Ogólnie tutaj jest ona nazwana Battle of Tannenberg. Tannenberg, co oznacza po niemiecku Stębark. Jest to wieś, czy tam miasto, chyba wieś, która znajduje się nieopodal Grunwaldu, więc myślę, że jeśli powiemy, że bitwa około Stębarku albo coś takiego, to też raczej nie będzie źle. Ogólnie mierzą się tutaj ze sobą dwie potężne siły. Zakon Krzyżacki i Królestwo Polskie. No tutaj jest Święte Cesarstwo Rzymskie, ale ponieważ nie ma takiej frakcji jak Zakon Krzyżacki, więc nie było. Więc o co ogólnie chodzi? No wzrosło zagrożenie ze strony Krzyżaków, więc powstała Unia z Litwą. No, Polska, Litwa w pewnym sensie się połączyły poprzez jednego króla, Władysława Jagiełły, i powstała no właśnie ta Unia Polsko-Litewska. Ona ogólnie miała cel zapobiegnięcia inwazji właśnie ze strony Krzyżaków. No i jest to tak naprawdę najważniejsza bitwa podczas Wielkiej Wojny z Zakonem Krzyżackim, więc powinno być w miarę ciekawie. Nasze siły są o dużo słabsze, więc jest to bardzo trudna bitwa. Kogo mamy? Są to... Tutaj mamy ochrońców króla Władysława Jagiełły, ochroniarzy, nie wiem jak to nazwać. Tutaj mamy ciężką kawalerię, ciężką piechotę i łuczników konnych. Co ma Zakon Krzyżacki? No oczywiście wielki mistrz Zakonu Krzyżackiego Ulryk von Jungingen, nieważne. W każdym razie wielki mistrz Ulryk, to są nie katapulty, armaty, kusznicy, to są chyba spearmeni, znaczy włócznicy, ale nie jestem pewien. No i ciężka kawaleria. Naprawdę nie jest łatwa bitwa.
Tak naprawdę jeszcze mi się jej nie udało wygrać. Znaczy, ale ja nie grałem dużo tych bitew historycznych. Wiem, że jakość mojego głosu nie musi być taka dobra, ponieważ nie chciało mi się wyciągać mikrofonu do nagrywania. O Jezu, przeminąłem tę opowiastkę, no ale dobra, wybaczcie mi. Ale chyba sam wam już opowiedziałem dostatecznie.
We outnumber the forces of our
No to najpierw sobie połączę kawaleria z kawalerią, piechota z piechotą i łucznicy konni w grupę trzecią. Czyli, że mam pod, nie wiem jak to nazwać, chodki. Ogólnie wciskam jedynkę, to mam kawalerię, dwójka piechota i trójka łucznicy konni. My musimy koniecznie zaatakować, atak jest konieczny. O Jezu, jest włączona restrict kamera. Gdyż spójrzcie, jest tutaj taki, już o czym mówiłem, zakon krzyżacki posiada coś takiego, co się nazywa właśnie tymi armatami. Chyba no. Jest to groźna broń, dlatego będziemy musieli spróbować jakoś jej zaradzić. No nie jest to, to jest naprawdę trudna bitwa. Nie wiem, czy mi się uda ją wygrać. Po pierwsze spróbuję... Te po boku tutaj mamy konnicę. Spróbuję je moją ciężką piechotą, która jest dobra na konnicę, odciągnąć tutaj na boki. I tam jeszcze dołożę posiłki ze strony jednej konnicy. Więc tak, podzielę sobie jeszcze raz na grupy. Powiedzmy, że tak, to będzie grupa czwarta. No tutaj nimi zaatakuje. Chwila, a zaraz tak. I to jest grupa piąta. Nie, piąta, dobrze. I tak. I tam jeszcze ich wspomogę ewentualną pomocą ze strony łuczników konnych. Piąteczka tutaj. Czwóreczka. A nie, zaraz, musimy to inaczej zrobić. Ustawię ich tutaj, gdyż konnica będzie szybsza. Więc nie chcę, żeby konnica sama zaczęła bój samotny. To jest niepożądane. Gdzie tak, dobra. A łucznicy konni ich tutaj ostrzeliwują no, na środku.
oppressors, but perhaps it would be unwise to engage such heavily armored foes head-on. The swift light horsemen of our Lithuanian allies may serve to draw off some of the Order's knights and give us time to deal with the remainder more easily.
I ogólnie chciałem, żeby te wojska też w sumie mogłyby się rzucić w wir walki, co pozwoliłoby mi się dostać do Ulryka. A jeśli bym go zabił, no to bitwa już by była przesądzona, można tak powiedzieć. Tak, doszli, już są niedaleko. Dobra, tych tutaj tak ustawię. O.
Use your light cavalry to lure the enemy cavalry away.
Dobra. Nasza czwóreczka, piąteczka.
We are being attacked!
A gdzie jest? A tutaj, okej. Jest gotowa do natarcia, więc chyba będziemy zaczynać. Nie ma na co czekać, naprawdę. I atak. No Jezu, gadu gadu tam szaleje. No i bardzo ładnie tutaj robimy taką dziurę w środku. Tylko to są, powiedzmy, kluczowe oddziały. O, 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 co się dzieje z czwórką? Szybciej! O, oni jakby tutaj zaatakowali z tej strony, to by było dobrze. O Jezu, ale zdążyli nam oczywiście te kawalery. Ej, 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 dobra, czekajcie.
Courage, my brothers! God is with us!
O, dobra. Powstało to, co chciałem. O kurczę, nie, nie skończyła im się amunicja, to o co chodzi. No, strzelać. Gdzie jest Ulryk? To mnie interesuje najbardziej. A, jest tutaj. O, tutaj wygląda na to, że wojska nasze polsko-litewskie wygrywają jak na razie, co mnie cieszy. Tutaj też rzuciłem taki oddział, no praktycznie na śmierć, ale nie oceniajmy się, to jest <laughs> bitwa. No i czas wesprzeć ich jedynką. Tak, jeden poślę tu. O Jezu, ci się wycofują. No nic. Nie, nie tutaj. Nie, nie, nie tutaj. A ten. Oni niech... O Jezu, gdzie oni mogą pójść? Tutaj. A Władysławem Jagiełło.
Wycofam po pierwsze chwila konnicę stąd, gdyż tutaj zostali sami spear... A nie, nie atakują. Zaraz, która to jest konnica? A, to jest ta uciekająca. No to już nic z niej nie zostało praktycznie. Na razie minimalnie wygrywamy, można tak to nazwać, tak myślę. Ale sytuacja nadal nie jest zbyt... Tutaj. Nie, tak... Te dwa oddziały chciałbym, żeby ostrzeliwały tutaj. Bo tutaj jest teraz taki pewien kluczowy moment. Też tu by się przydało coś. O tak.